Obywatel po urlopie wraca sobie z pracy, swojej ulubionej pracy, swoim ulubionym samochodem, na którego stać, i rozmyśla o wielu rzeczach. Samochód jest takim akurat miejscem, że się doskonale rozmyśla, koncentracja umysłu jest bardzo na wysokim poziomie. A więc jedziemy. Ostatnio, kiedy przebywałem na urlopie, bardzo dużo rzeczy się wydarzyło. Ja bym się chciał dzisiaj skupić na takiej świeżej historii zza oceanu. Otóż obecny prezydent Joe Biden jednak zrezygnował z kandydowania ponownego i wystartowania z Donaldem Trumpem. Oczywiście najprawdopodobniej nie miałby w ogóle szans z Trumpem, bo debata pokazała, w jakim stanie jest Biden, że to jest człowiek schorowany, że to jest człowiek no właściwie pudrowany, przytrzymywany, jakoś utrzymywany na jakimś tam poziomie, ale myli nazwiska, no pomylił Zełenskiego z Putinem, pomylił swojego wiceprezydenta z Trumpem, no to jest taka przykra sytuacja. Jest to starszy człowiek schorowany. A Donald Trump zaprezentował się jako bardzo błyskotliwy, energiczny i teraz, jak niedawno był zamach na niego zorganizowany, to pokazał po prostu jeszcze siłę. Ta pięść jego wyciągnięta, tutaj ucho skaleczone, tutaj krew, a ta pięść wyciągnięta, czyli taki sygnał, jestem silny, nie załamie mnie nic, chociażbyście nie wiadomo co robili. Zresztą Trumpa chciano zniszczyć już dawno, jeszcze za czasów, kiedy pierwszy raz kandydował. Potem w czasie prezydentury Twitter, dzisiejszy X, ale dawniejszy Twitter skasował mu konto. A wyobraźcie sobie Państwo, prezydent Stanów Zjednoczonych ma skasowany tak po prostu konto, ponieważ no, zdecydowane stanowisko zajmował w różnych kwestiach i to się nie podobało bogom z Big Techu. No i potem oczywiście przegrał wybory. Po wyborach chciano go wsadzić na siłę do więzienia, sprawy mu różne powyciągano i się okazuje, że nic mu za bardzo nie mogą zrobić. No to zorganizowano zamach i ten zamach oczywiście był też, no, to co widzimy na tych różnych obrazkach, bo to możemy wszystko zobaczyć sobie w sieci, no to wychodzi jakiś, to nie był zamachowiec z krwi i kości, tylko wychodzi jakiś nie wiadomo kto, jakby chory trochę umysłowo człowiek, gdzieś się błąka, to wszystko widać, gdzieś patrzy na dach, z jakąś drabiną wchodzi, szykuje się do strzału, karabin wyciąga i odpowiedzialni za bezpieczeństwo Trumpa, Secret Service, Okazuje się, że potem jak się tłumaczą, szefowa tego Secret Service tłumaczy się, że oni oczywiście widzieli go, tego człowieka, zamachowca, ale potem im zginął, jakoś zniknął im z oczu, no i po sprawie, nie? I to, no i nie szukali go, po prostu zniknął z oczu. Więc to jest bardzo zaskakujące. Ciekawa też historia jest z panią właśnie od Secret Service, szefową tej instytucji. Instytucji, która zajmuje się ochroną najważniejszych osób w państwie. I to kobieta przychodzi z firmy PepsiCo, czyli zajmowała się w ogóle, no firma PepsiCo to wiemy, czym się zajmuje, prawda? Różnymi rzeczami związanymi z żywnością. I ta pani staje się szefem tak ważnej instytucji. No i kiedy ona przyszła do Secret Service, to doszła do wniosku najwyraźniej, że nie ma parytetu, jest za mało kobiet. A jak jest za mało kobiet, to trzeba więcej kobiet wprowadzić do tej instytucji. A więc faceci, którzy znali się na robocie, potężni, silni, no musieli widocznie być usunięci, żeby zrobić miejsce kobietom, które musiały przyjść na miejsce tych agentów, bo musi być parytet. Proszę Państwa, co trzeba mieć w głowie, żeby kierować się czymś takim, że parytet jest ważniejszy, a nie fachowość. No i jak przyjrzymy się zamachowi na Trumpa, to widzimy, że tam panie były wokół niego, które były bezradne, nie wiedziały, co mają robić, nawet nie wiedziały niektóre, gdzie mają pistolet. No po prostu przerażająca sytuacja jest. To bardzo źle świadczy o Stanach Zjednoczonych, o tym, co tam się dzieje, ponieważ dopuszczano za Bidena, dopuszczano takie osoby do takich stanowisk. Osoby, które nie powinny w ogóle tam zagrzać nawet minuty miejsca. Powinny natychmiast być wywalone z tej instytucji. No i teraz po tym wszystkim okazuje się, że Trump ma wzrost poparcia, Biden słabnie. Mało tego, Biden być może by się nie wycofał z tych wyborów, bo on jeszcze jakiś czas temu to twardo stał, że on jednak będzie startował, on się chwalił tym, co zrobił i tak dalej. Był bardzo taki pewny, że się czuje dobrze, że on tylko tam przez chwilę był chory i tak dalej. Natomiast No, sponsorzy zaczęli się wycofywać. Różni wielcy tego świata, którzy wspierają demokratów, którzy dają pieniądze na kampanię, zaczęło się wycofywać. I właściwie to była przyczyna tego, że musiał Biden się wycofać. Nacisk był jednak bardzo potężny, że trzeba kogoś po prostu wymienić. No i kogo teraz za Bidena postawią? Sam Joe Biden namaścił Kamalę Harris, obecną wiceprezydent, i stwierdził, że jest dumny z tego, że ona jest wiceprezydentem, że jest no, bardzo kompetentną osobą, najlepszą, jaka mogła się przytrafić. No i już. Kamala Harris była odpowiedzialna za sprawy związane z ochroną granic w Stanach Zjednoczonych, z całą tą kwestią migracji i tak dalej. Jak ta sytuacja wygląda, to nie jest żadną tajemnicą. Możemy sobie to wszystko w mediach prześledzić, ale obrazki są różne, bardzo nieciekawe, co się dzieje na granicy z Meksykiem, jak to wszystko jest chronione, jak słaba jest ta granica, ile się tej nielegalnej imigracji dostaje, tych nielegalnych imigrantów do Stanów Zjednoczonych. Bardzo dużo jest materiału na ten temat, więc to wszystko świadczy o tym, że Kamala Harris się nie sprawdziła na stanowisku na straży właśnie bezpieczeństwa granic Stanów Zjednoczonych, że tutaj poległa, nie zrobiła nic porządnego. Natomiast znana jest z takiego zaangażowania ideologicznego w kierunku no, różnorodności, różnych kolorów, tęczy i tak dalej. Więc ona jest tutaj bardziej związana z tymi środowiskami. Nie można powiedzieć, że to jest kobieta charyzmatyczna. Gdybyśmy porównali charyzmę jej i charyzmę prezydenta Trumpa, to niestety jest to przepaść. Trump po prostu wie, czego chce, twardo brnie do przodu. Tak więc biorąc pod uwagę to wszystko, co Kamala Harris do tej pory zrobiła, a raczej czego nie zrobiła, to można stwierdzić, że to jest nieodpowiedni człowiek na stanowisko prezydenta najpotężniejszego mocarstwa świata, od którego zależy bezpieczeństwo właściwie całej cywilizacji zachodniej, bo prawda jest taka, że NATO nie istnieje bez Stanów Zjednoczonych. My, Polacy, szczególnie jesteśmy zakładnikami Stanów Zjednoczonych, takimi wasalami. No. Postawiliśmy wszystko na jedną kartę, całe nasze bezpieczeństwo oparliśmy o Stany Zjednoczone. No bo właściwie to nie było o kogo oprzeć, bo Europa Zachodnia to właściwie nic nie znaczy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No więc to, kto będzie rządził takim mocarstwem, dla nas jest szczególnie ważne. Możemy ubolewać, że nie mamy wpływu na wybory w Stanach Zjednoczonych, Dlatego niektórzy twierdzą, że Kamala Harris będzie bardzo dobrym prezydentem. Tak jak na przykład Aleksander Kwaśniewski twierdzi, że powinniśmy jej kibicować, ponieważ ona będzie dla Polski najlepszym prezydentem. No, prezydent Stanów Zjednoczonych, który nie jest zdecydowany, który nie jest twardy, który nie umie walczyć, który nie potrafi zabezpieczyć swoich granic, no to będzie rzeczywiście bardzo dobrym prezydentem dla całego bloku tutaj zachodniego. Putin się na pewno wystraszy takiego prezydenta. No, nie wiem, co pan Kwaśniewski tam ma w głowie. Ale takie słowa poparcia są, że to jednak to byłaby dobrym prezydentem. Natomiast tam Barack Obama też jest przeciwko, uważa, że byłaby złym prezydentem. Ale na przykład Clinton już jest za, uważa, że byłaby bardzo dobrym prezydentem. No w każdym razie wydaje mi się, że Donald Trump to jest najlepsza opcja. Chociaż niektórzy tutaj boją się tych jego wypowiedzi, że będzie rozwalał NATO i tak dalej. Nie sądzę, żeby tak było. Zresztą ci różni mądrzy komentatorzy w internecie, których jest mnóstwo, potwierdzają, że właściwie on jest bardziej przewidywalny niż ktokolwiek inny. On po prostu wie, czego chce. On chce uczynić Amerykę silną, potężną. A skoro tak, to w naszym interesie jest, żeby Ameryka była potężna, silna, ponieważ słaba Ameryka to tak jak to słynne przysłowie, nie ma kota, myszy harcują. Jak jest słaba Ameryka, wszyscy antydemokraci już dochodzą do głosu, już swoje porządki chcą zakładać. Natomiast silna Ameryka to jest bezpieczeństwo całego tutaj naszego zachodniego układu. No, słaba Ameryka daje, po prostu prowokuje do różnych ataków. Kto wie, czy gdyby Trump był prezydentem, czy w ogóle Putin by się odważył ruszyć na Ukrainę, bo wiemy, że za czasów Trumpa, kiedy był prezydentem, to nie było takich wojen, tak bardzo niebezpiecznych różnych sytuacji międzynarodowych, jakie są teraz. Mimo że wypowiedział wojnę handlową Chińczykom. I mocno zaczął upominać się o realizowanie dwuprocentowego wkładu w rozwój NATO od takich krajów choćby jak Niemcy czy Francja, innych bogatych. Tak więc myślę sobie, że gdyby Trump został prezydentem, Polska płaci 4% swojego PKB na zbrojenia, więc myślę, że nie mamy się czego bać. Natomiast jest inna kwestia. Szykowany na wiceprezydenta w nowej administracji Trumpa pan Vance No, dość nieprzychylnie się wypowiadał o polskich władzach obecnych, tym bardziej, że tam w internecie trochę sobie polemizowali z naszym obecnym premierem, co dobrze nie było odbierane, więc wydaje mi się, że pan premier powinien sobie dać spokój z takimi rzeczami, bo za chwilę może być rząd zupełnie inny w Stanach Zjednoczonych i nie będzie już taki lewicujący, który będzie przychylnie patrzył na to, co się tutaj robi. Zresztą nasza obecna władza nie daje zbyt wielu argumentów ewentualnej przyszłej administracji Donalda Trumpa, żeby tę naszą władzę poważnie traktować, bo to, co się wyprawia w naszym kraju, właśnie ten ewentualny wiceprezydent Vance, który będzie najprawdopodobniej, kiedy Trump zostanie prezydentem, on zwracał uwagę na to, w jaki sposób tutaj były przejmowane media, w jaki sposób się tutaj ekipa Donalda Tuska, w jaki sposób robi czystki w sądach, w prokuraturze, jak to wszystko przebiega. I on o tym wszystkim pisze, informuje, nagłaśnia. Wydaje mi się, że to będzie problemem w relacjach polsko-amerykańskich w przyszłości. I z tego nie powinniśmy się cieszyć. To każda negatywna sytuacja, każdy negatywny jakiś impuls, który się pojawi w relacjach między Polską i Stanami Zjednoczonymi, jest dla nas niekorzystny. Właśnie ze względu na to, że od wielu lat nie zadbano o to, żeby nasze bezpieczeństwo było jakoś dywersyfikowane. Zawsze pierwsi wychodzimy przed szereg, coś się dzieje, to my wychodzimy, idziemy, stawiamy się, nie mając tak naprawdę żadnego zaplecza. O Orbanie się wiele mówi, krytykuje się go za jego postawę, ale wydaje się, że jest to człowiek mądry, który myśli o interesie swojego kraju. No to jeśli się myśli o interesie swojego kraju, to trzeba się komuś narazić. Jeśli się nie myśli o interesie swojego kraju, to wtedy jest się miłym dla wszystkich. Wszyscy nas pięknie będą wtedy przyjmować, uśmiechać się, klepać po pleckach, może jeszcze gdzie indziej. No tak to bywa. Właśnie w interesach, nie tylko w polityce, ale i w interesach. Jak dbasz o swój interes i robisz wszystko, żeby on szedł jak najlepiej, to zawsze w którymś momencie się komuś narazisz. A jeśli chcesz być dla wszystkich miły, to musisz zrezygnować ze swoich priorytetów. No, możesz zachować te, które ewentualnie będą zgodne z innymi. No więc, proszę Państwa, dużo się dzieje. Będziemy się przyglądać, jak to będzie, bo nie wiadomo, może jeszcze ktoś inny zostanie Kandydatem na prezydenta demokratów. Na razie jest namaszczona Kamala Harris. Wszystko wskazuje na to, że jednak ona będzie. Będzie to jakaś przewaga też wiekowa nad Trumpem. No ale zobaczymy, co Amerykanie zdecydują. Pozostaje nam po prostu modlić się, żeby zdecydowali jak najlepiej, żeby Ameryka była silna, bo to jest w interesie całego naszego bloku zachodniego. Do zobaczenia, do usłyszenia.